Mimo tego, że on ma sto sześćdziesiąt pięć koni mocy nominalnej i około sto osiemdziesiąt, jeśli dobrze pamiętam, mocy maksymalnej, powiem wam, że naprawdę ciągnik no, no robi robotę. Tutaj trzynaście na godzinę tempomat mam ustawiony. No i między dwanaście a trzynaście sobie daje radę. No czuć, że, e, czuć, że czuję tą talerzówkę, słychać miejscami, szczególnie na cięższej ziemi, jeszcze pod górkę. E, ale naprawdę radzi sobie bardzo fajnie. To nie wiem właśnie, ile jest z poślizgiem, bo tu mam na przykład, o, to jest to całe teku ciągnika, e, tylko nigdzie tu nie widzę parametru, żeby brał sygnał z anteny prędkości. E, I właśnie nie wiem, ile on faktycznie ma z tym poślizgiem, bo to jest raczej prędkość z koła, mi się wydaje. Wątpię, żeby ciągnik miał, e, żeby ciągnik brał prędkość z anteny, nawet to jest, nie no, niemożliwe to jest raczej, wydaje mi się. Bo na pewno poślizg około dziesięć procent będzie, szczególnie że z przodu są lekko łyse opony już. No posłuchajcie sobie tego. To jest coś pięknego. To jest jeden z powodów, dlaczego kupiłem siedem cztery trzydzieści Premium. siedem cztery, siedem pięć tak celowałem. No bo ja wam powiem szczerze, że zdawałem sobie sprawę z tego, że niewiele bym dołożył, miałbym na przykład dwieście dziesięć R K John Deere'a. Ale ja po prostu świadomie to zrobiłem, że no chciałem po prostu ciągnik z tej serii, bo wiedziałem, że jeśli one trzymają tak dobrze wartość, no to one dalej tą wartość będą trzymały. Kiedyś tata jak planował kupować ciągnik i wybierał wtedy tego sześć dziewięć trzydzieści, to piętnaście lat temu, no to wahał się pomiędzy siedem cztery trzydzieści a sześć dziewięć trzydzieści, tylko wtedy brał akurat siedem cztery trzydzieści pod uwagę na skrzynię autokład, nie na autopowerze. Wiadomo, też inne czasy były, inna wiedza była. To jest w pełni zrozumiałe, że każdy się bał tych nowoczesnych skrzyń biegów. Ale może dobrze, że tak wyszło, może dobrze, że jest ten sześć dziewięć trzydzieści, bo przynajmniej teraz miałem okazję sobie kupić siedem cztery na autopowerze. Jest nawigacja AutoTrac Ready, seryjnie wbudowana. Oczywiście dokładaliśmy mu to, ale to po prostu działa jak fabrycznie, no bo wszystko jest, każda część po części kupiona, zamówiona w Kunie, w Jelonku, Kun maszyny rolnicze i naprawdę no fajnie to działa. Działa to po prostu jak fabrycznie, w ogóle bez porównania z nakładką na kierownicę z sześć dziewięć trzydzieści John Deere'a. Tam mam A T U trzysta nakładkę, no to to jest w ogóle no inny świat, inna liga. O, talerz się jeden przyblokował. Jakiś kamień tam wszedł chyba. O, kamień, kamień.
Nie no, radzi sobie naprawdę rewelacyjnie. Świetny ciągnik. Została mi właśnie C jeden do zasiania, no wcześniej jakoś tak nie było pogody. Dzisiaj dopiero ósmego kwietnia jest. E, już ósmego kwietnia. Więc e, nie jest jakiś termin rewelacyjny, ale robię sto dwadzieścia roślin na metrze, więc tutaj też większa obsada. E, no i też nie chciałem grochu siać w wilgotną ziemię, jakąś mokrą, na mokro uprawiać, bo e, groch raczej jest rośliną, która no nie przepada za... lubi być wcześniej wysiany, ale nie przepada też za siewem w błocie. Dzisiaj jeszcze rano nie była ta gleba taka do końca idealna, e, ale ładnie katrosem uprawione, przeschło fajnie, tam się sieje. E, Marcin właśnie teraz sieje, mówię, coś tam sobie nagram z tej siedem czwórki jeszcze. Powiem wam, że mimo tego, że R K jest dużo lepszym ciągnikiem, dużo wygodniejszym ciągnikiem, no to jednak gdzieś ten siedem cztery no w moim sercu bardziej pasuje. Czuć w tym ciągniku życie, czuć w tym ciągniku duszę. Zresztą słychać to. No R K niestety to już jest odkurzacz. To już tam jest ekologia, jest AdBlue, jest D P F, także to już tak nie pracuje fajnie jak siedem cztery czy sześć dziewięć trzydzieści. sześć dziewięć trzydzieści uważam, że jeszcze ma ciekawszy dźwięk jak siedem cztery, bo tu już jest E G R zamontowane, a sześć dziewięć jest B G, bez E G R-a. No i rzeczywiście czuć, słychać tą różnicę, że siedem cztery jednak też ma ten dźwięk troszeczkę przytłumiony bardziej, ale i tak fajnie pracuje. Jednak ten, ta praca też jest, kultura pracy silnika jest zupełnie inna jak w sześć dziewięć trzydzieści. No tutaj też są cztery zawory na cylinder, w sześć dziewięć są dwa zawory na cylinder, więc to ma też pewnie duże znaczenie. Turbina o zmiennej geometrii tu jest. E, także no ciągnik trochę no już e, można powiedzieć, że nowszej generacji, ale technologia w tym ciągniku jest naprawdę na wysokim poziomie, ale, mm, ale jeszcze czuć w nim to życie, słychać to życie. Uważam, że jak na dwa tysiące dziewiąty rok, w którym on wyszedł wtedy, znaczy oni chyba w dwa tysiące siódmym roku zaprezentowali siedem cztery trzydzieści Premium, siedem pięć trzydzieści Premium, jeśli dobrze kojarzę. E, no to jak na tamte lata powiem wam, że amortyzowana kabina, amortyzowana przednia oś, e, autopower, skrzynia bezstopniowa, auto track ready, e, no to uważam, że jak na tamte lata to ten ciągnik naprawdę wyprzedzał swoją epokę całkowicie. E, lusterka elektryczne w opcji nawet, teraz są właśnie te lusterka takie zwykłe jeszcze. E, to lewe już jest naprawdę mocno wytrzaskane, no są rzeczy kosmetyczne, które trzeba w nim dopracować, wiadomo. No więc ciągnik naprawdę daje radę. Tylko mówię jeszcze, rzeczy kosmetyczne są do opanowania i naprawdę będzie, będzie dobrze.
No, tylko gaz praktycznie i nic tutaj więcej nie trzeba używać. E, niby joysticka nie ma, w R C jest joystick, dużo wygodniejsza praca z siewnikiem to na pewno, bo mogę sobie programować wszystkie funkcje. No R K wiadomo, no jak się wsiądzie do tej kabiny, czuć tą nowoczesność. No i mamy już wieczór, groch zasiany. Właśnie uprawiamy z Marcinem pod buraki cukrowe. siedem cztery trzydzieści z broną aktywną, Amazonką. To jest dosyć ciężka ziemia, nie jest to, już na wstępie powiem, najlepszy pomysł, uprawa na wiosnę takiej ciężkiej ziemi, ale innej możliwości nie było. Planowałem w listopadzie to zrobić kultimerem. Niestety w listopadzie no warunki były jakie były, było dosyć dużo wody. Także stwierdziłem, że no co, no wiosną na dwadzieścia pięć kultimera, no tragedii nie ma, no nie ma tragedii, <clears throat> ale zastanawiam się, jakie będą wschody buraka. Jest tu generalnie dosyć miękko. Ustawiłem trochę głębiej bronę aktywną, także myślę, że buraki się fajnie zasieją. Tak naprawdę na uprawę takiej ziemi świeżo uprawionej jeszcze by trzeba poczekać z dwie trzy godzinki słońca, ale niestety jutro już przyjedzie siać, pojutrze mu nie pasuje. No tak to jest, wiecie, jak się nie ma swojego siewnika. Myślę, że na przyszły rok chyba kupię swój siewnik do buraka, jakiegoś dwunastorzędowego monopila, bo po prostu to nie jest tak, że kiedy ja chcę zasiać, kiedy mam warunki, to mogę siać, tylko muszę być bardziej zależny od usługodawcy. Ja to oczywiście rozumiem w stu procentach, bo wiadomo, że nie jestem jedynym klientem i nie jestem najważniejszym klientem, ale no jednak swój siewnik to jest swój siewnik. To już chyba każdy wie, że to jest najlepsza opcja. No siódemka się fajnie prezentuje z tą broną. Ładnie to wygląda. Jeszcze tutaj te kratki są do wymiany. Tu w tym miejscu. Z dwóch stron. Brona aktywna jest lekka, znaczy no lekka, no tonę osiemset, tonę dziewięćset, gdzieś tak w tych granicach waży. Ciśnienia z tyłu mam zero przecinek dziewięć bar, z przodu zero przecinek siedem bar. E, także ciśnienie dosyć malutkie, żeby właśnie te ugniatanie gleby było jak najmniejsze. Ja tu mam bzika na tym punkcie, że tak powiem. I zawsze te ciśnienie do każdej pracy uprawowej zmieniam. Zastanawiam się, ile jeszcze na tym filmie będzie widać w ogóle, czy cokolwiek będzie widać. Już jest dosyć szarawo, a GoPro nie nagrywa jakoś rewelacyjnie w nocy. No i aparat nagrywa dużo lepiej. No ale ujęcia z głowy to są zawsze ujęcia z głowy, no tak jak wy najbardziej lubicie. Z tego, co tam mi kiedyś pisaliście. E, dobra, teraz tak. Opuszczam. Tu mam w sumie H M S-a zaprogramowanego na uwrociach, czyli sobie podnoszę tym przyciskiem. Podnosi, wyłącza wałek, opuszcza, włącza wałek. Prosta sprawa. Nic skomplikowanego. Teraz sobie ściemnię, żeby nie raziło po oczach za bardzo, jeszcze może bardziej, bo na kamerce pewnie jeszcze bardziej to widać. O, jest idealnie. Także na dwa ciągniki sobie śmigamy.
Jutro jeszcze przed siewem buraka, te najcięższe ziemie, tutaj ten poprzecz jeden taki co tam jest, są takie dwa miejsca, e, gdzie tam trochę gorzej zrobiło. Jutro sobie jeszcze raz przed samym siewem to doprawię, e, ale generalnie no nie jest źle. Myślę, muszę przyznać, że jak na te warunki, na tą wilgotność gleby, to jest rewelacja. Naprawdę jest dobrze. E, nie ma co się tutaj przejmować, że, że coś będzie nie tak. Teraz tak, ustawienia ciągnika, no dziesięć kilometrów na godzinę tempomat mam zrobiony. E, tutaj głębokość pracy gdzieś w granicach no pięciu centymetrów, brony aktywnej, e, coś takiego, pięć, może sześć centymetrów. To tak wiecie, no co do centymetra to nie jest apteka. E, po prostu głębiej jak głębokość siewu, żeby też w tych śladach ciągnika e, było dobrze zruszone. E, obroty wałka na tysiąc zrobione, tysiąc eko wałek, właśnie to jest ciekawa funkcja w tym ciągniku, że ma tysiąc eko, no R K niestety była brana z placu, no jakbym sobie konfigurował ją pod siebie, to bym wziął wałek tysiąc eko, więc przy tysiąc siedemset czterdzieści obrotów mam tysiąc, tysiąc obrotów na wałku. Obroty wałka dlaczego takie duże? Z tego względu, że po prostu e, no tutaj nie są potrzebne, na, na tamtej ziemi, właśnie na tej ciężkiej ziemi są bardzo potrzebne te obroty, żeby to dobrze doprawić, rozbić. Uważam, że efekt pracy jest naprawdę fajny. Nowe zęby są założone pod kątem, ja ustawiłem. Tak jak niektórzy pewnie z Was pamiętają, ci co mnie już śledzą od kilku lat, wspominałem dwa lata temu przy siewie kukurydzy, przy uprawie przedsiewnej pod kukurydzę, że wolę zęby wleczone. Tak przez te dwa lata zmieniłem trochę zdanie. Miałem do tej pory założone zęby wleczone, później je sobie obróciłem. One były w prostej pozycji po obróceniu, a te są typowo pod kątem. I uważam, że jednak zęby pod kątem na ciężkiej ziemi robią najlepszą robotę, bo po prostu ząb na lekkiej ziemi nie ma znaczenia w ogóle kompletnie, ale na ciężkiej ziemi ten ząb, on się po prostu wgryza w tą ziemię, się sam wciąga, a że, że ciężka ziemia jest dosyć twarda i czasami ta brona podskakiwała, no to na tych zębach właśnie pod kątem ona się sama wciąga, nie ma problemu z tym, że gdzieś ta uprawa jest bardziej wypłycona na tej ciężkiej ziemi. No i przekładnia AutoPower to jest coś pięknego do właśnie takiej uprawy broną aktywną. Teraz sobie ustawiam dziesięć kilometrów na godzinę. Za chwilę sobie suwakiem zwolnię do tyłu. Pedału gazu w ogóle nie używam, tylko sobie tym kontroluję prędkość, obroty ustawione na maksa. Także no, koncepcja obsługi jest zupełnie inna jak w sześć R C John Deere. No i tylko H M S-em sobie podnoszę jednym przyciskiem, nawracam. Dwie anteny są, więc można na nawigacji śmigać. Tu jest S F jeden, sygnał akurat darmowy, do piętnastu centymetrów. Do uprawy w zupełności wystarczający, do siewu może już niekoniecznie, jeśli są, jest kontrola sekcji. Bez kontroli sekcji można się też bawić. Eee, chociaż i tak mówię, no S F trzy to jest przynajmniej moim zdaniem minimum do siewu, a najlepsze jest R T K, bo wiadomo, te granice później przy siewie też się nie przesuwają.
E, także to jest dużo wygodniejsza opcja, ta R T K. Marcin na R T K sobie uprawia. Mm, to już tam bez znaczenia, który ciągnik ma którą antenę, e, przy tej uprawie. Tutaj wczoraj uprawiałem właśnie bez wału na przodzie, dzisiaj sobie wał zahaczyłem, bo jednak on trochę pokruszy te bryły, które są tam na tej cięższej ziemi. Zaprogramowałem sobie H M S-a, czyli sekwencję na uwrociach. I przy pomocy tego jednego przycisku opuszcza mi się brona aktywna, włącza się wałek, opuszcza się po półtorej metra przejechanych przedni wał. I tak samo w drugą stronę przy podnoszeniu, w tą samą stronę, tylko odwrotnie. Najpierw się podnosi wał, później brona, wyłącza się wałek. A prędkość sobie redukuję na tym suwaku, tylko gazu w ogóle w podłodze nie używam, tu mam na maksa ustawione. Także praca naprawdę bardzo przyjemna, ciągnik bardzo przyjemny. No i teraz jedynkę wciskam, opuszcza się brona, opuszcza się wał na przodzie. No i tempomat i jazda. jedenaście kilometrów na godzinę. Na tej ciężkiej ziemi cztery kilometry na godzinę jeździłem, takie były miejsca ciężkie, żeby to dobrze doprawić pod buraka. E, jakbym to uprawiał jesienią na głęboko i wiosną, teraz tylko na razówkę broną aktywną, pewnie by to lepiej wyglądało. E, no ale innej możliwości nie było, taki rok. No fajnie pracuje, fajnie.